Piotr Czyszkowski, witam i zapraszam na misję specjalną, magazyn śledczy pod redakcją Anity Gargas. W dzisiejszym programie o tym, kto odpowiada za to, że polskie stocznie znalazły się na skraju bankructwa.
Jak? Pomożecie? No.
Ci, którzy do tego doprowadzili, muszą być rozliczeni za niegospodarność.
To było jak gdyby wliczone w koszt. Mieliśmy być zniszczeni.
Ludzie no, nie wymarą z pamięci tego, że, że byliśmy złodziejami.
Taki lincz publiczny, który jest po prostu no, w cywilizowanym państwie nie powinien być stosowany.
Komisja Europejska żąda, aby polskie stocznie oddały pięć miliardów złotych, które dostały od państwa. Mimo znakomitej koniunktury na świecie, polskie zakłady od lat nie mogą wyjść na prostą. Wypłacenie żądanych przez Brukselę kwot oznaczać będzie ostateczne ich bankructwo. Czy upadek polskich stoczni był nieuchronny? Czy i komu zależało na doprowadzeniu ich do ruiny? Czy ludzie zarządzający stoczniami przyczynili się do ich klęski, czy też sami stali się ofiarami politycznych rozgrywek? Odpowiedź na te pytania kryją wydarzenia sprzed sześciu lat.
Czy Krzysztof Piotrowski stał się kozłem ofiarnym? Zrzucono na niego odpowiedzialność za upadek Stoczni Szczecińskiej. Sześć lat temu były prezes został aresztowany. Wraz z nim zatrzymano cały ówczesny zarząd. Dziś sąd wszystkich uniewinnił.
Jest to gigantyczna ulga, bo po prostu człowiek siedział pod tą presją, powiedzmy, przestępstwa domniemanego od kilku lat, a właściwie prawie od sześciu z okładem, kiedy, powiedzmy, nas aresztowano.
Czy nam życie zepsuto? Pewnie tak, bo mówi się tak, zostaliśmy uniewinnieni, wszystko wraca do punktu wyjścia, no to już nie, no nie, nie, nie wraca, bo przecież jak się ten nadwyrok uprawomocni, to ja nie będę o sześć lat młodszy przecież. Ludzie no, nie wymarą z pamięci tego, że, że byliśmy złodziejami.
Ci, którzy do tego doprowadzili, muszą być rozliczeni za niegospodarność. Muszą być rozliczeni za to, co robili.
Tłum to jest tłum. A Piechota wtedy właśnie tego tłumu się przestraszył. Nie wiem, czy on to zrobił świadomie, czy nieświadomie. No, takich rzeczy nie robi się nieświadomie, więc po prostu jak on wyszedł i powiedział to, co powiedział, no to no, musi sobie jakby no, w twarz umieć spojrzeć.
To, co pan powiedział na wiecu, zabrzmiało tak, jakby pan obiecał stoczniowcom głowę Piotrowskiego.
Nie, to stoczniowcy wieszali na y, zaimprowizowanej szubienicy y, głowy wszystkich członków zarządu. Moim zadaniem, panie redaktorze, było uspokoić nastroje społeczne, było opanować te emocje, które nie ja wywołałem. I w takiej sytuacji trudno było odmówić stoczniowcom prawa do żądania rozliczeń.
Wszystko na to wskazuje, ale mówię to z pewną ostrożnością, że zakończy to się wnioskami o areszt, że zakończy to się sformułowaniem zarzutów.
Proszę nie łączyć wypowiedzi ministra Janika z moją, bo ja sam ze zdumieniem wieczorem tego samego dnia oglądałem wypowiedź ministra Janika, który wspominał o możliwych aresztowaniach w związku z sytuacją w stoczni. Nie miał, moim zdaniem, w mojej ocenie, prawa do takiego stwierdzenia.
Pan Piechota uważa, że pan nie miał prawa wtedy tak do kamery powiedzieć.
No wie pan, no, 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 panie, panie Michale, no cóż ja będę mówił o swoich kolegach? To po pięciu latach wszyscy są mądrzy, natomiast mało kto ma odwagę stanąć przed panem, przed kamerą i powiedzieć, że wtedy myliliśmy się. No. Myliłem się ja, mylili się moi koledzy.
Krzysztof Piotrowski był w latach dziewięćdziesiątych symbolem sukcesu. Jako prezes Stoczni Szczecińskiej wyprowadził ją z długów i sprywatyzował. Sam został jednym z jej właścicieli.
Kiedy przychodził Piotrowski, to był moment, kiedy była zakontraktowana tylko jedna jednostka, także trzeba o tym ciągle pamiętać, bo jak się chce oceniać erę Piotrowskiego, to trzeba pamiętać, w jakim momencie on przychodził. Przychodził w kompletnym dramacie.
Przez jedenaście lat rządów Piotrowskiego państwo nie dołożyło do stoczni ani złotówki.
Byliśmy klasyfikowani jako piąta stocznia świata, co po prostu nie wyobrażaliśmy sobie na początku tej dekady. Byliśmy pierwsi w Europie.
Pod koniec lat dziewięćdziesiątych wybuchł światowy kryzys w produkcji okrętowej.
Cały przemysł europejski miał gigantyczne problemy. Stocznie niemieckie miały takie same problemy, tylko tam były wspierane przez rząd.
Jesienią dwa tysiące pierwszego roku w Polsce powstał rząd S L D. Piotrowski twierdzi, że ten rząd mu nie pomógł, za to zażądał, aby oddał państwu stocznię.
Tak całkiem po ludzku nasi koledzy lewicowcy, ówcześni rządzący, uważali, że im się coś należy, w takim sensie dosłownym. Ponieważ w grupie stoczniowej było trzydzieści spółek, trzydzieści rad nadzorczych, prawda, tam no, grube miliony wydawane na promocję, na działalność społeczną, no to było pytanie, to dlaczego akurat to nie ma przejść przez, przez nas?
Potrzebne było im drobne potknięcie, żeby uzasadnić, powiedzmy, całą aferę.
Potknięciem okazały się chemikaliowce. To olbrzymie statki cysterny. Stocznia zaczynała ich budowę, miała kłopoty ze spawaniem blach. Kilka miesięcy opóźnienia podziałało jak efekt domina.
I nagle okazuje się, że nie mamy możliwości wzięcia nowych kredytów. Budujemy już siedemnaście statków, a kredytów jest tylko jedenaście. I tu zaczyna brakować środków finansowych. Mamy, powiedzmy, na swoich kontach, powiedzmy, przedpłaty na nowe kontrakty, które uzyskujemy od armatorów. Chcemy je uruchomić i tu jest potrzebna gwarancja rządowa. Rząd takie środki finansowe ma. Nie udzielono takiej pomocy.
W marcu dwa tysiące drugiego roku stocznia stanęła.
Pracownicy w stoczni byli przez dziesięciolecie byli, powiedzmy, elitą. I nagle mają wstrzymane wypłaty. W tym momencie bardzo łatwo wrzucić propagandę z zewnątrz. Bardzo łatwo ludziom wmówić, że wszyscy kradną, a szczególnie zarządy.
Witam Państwa. Właśnie tak było dziś od rana pod Stocznią Szczecińską.
I od tej najważniejszej dziś informacji zaczynamy kronikę.
Media poinformowały, że policja bada finanse stoczni.
Zaczęto szukać, no tak jak się szukało w Związku Radzieckim, że jeśli coś idzie niezgodnie z planem, to musi być jakiś sabotaż, albo zła wola, albo złodziejstwo. I stąd już było bardzo blisko do tego, żeby czy pan minister Janik, czy pan Piechota powiedział tak, że, że my ten zarząd zamkniemy i będzie wreszcie cacy. A jak wy macie kłopoty, to ratunkiem na te kłopoty jest nacjonalizacja.
Ja kierowałem zespołem, który y, pracował nad y, programem ratunkowym dla całego sektora, więc gdyby pytać o przewodniczącego zespołu, tak, to był mój pomysł.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Mnie się wydaje, zresztą znając osobiście ówczesnego pana ministra gospodarki, pana Jacka Piechotę, że oni tę awanturę wymyślili po prostu trochę z głupoty. To są ludzie, którzy są wprawieni w gierkach, w układach, to są bystrzy, inteligentni, mieli w kontaktach ludzie. Natomiast ich wiedza o zjawiskach jest gospodarczych, społecznych jest dość w sumie umiarkowana.
Ludziska po prostu nie są ani ekonomistami, ani powiedzmy inżynierami, którzy to ocenią w sposób zimnym okiem. Wierzą powiedzmy to, co się podaje.
Wtedy wszyscy, tak jak dziś jednomyślnie domagają się prywatyzacji, to wtedy wszyscy walili kaskami, nosili szubienice z naszymi nazwiskami, domagali się renacjonalizacji. Uważali, że pod skrzydełkami państwa wreszcie będą bezpieczni.
szesnastego maja dwa tysiące drugiego roku zarząd stoczni i szefowie związków zostali zaproszeni na naradę do premiera Leszka Millera.
Żąda się od nas, żebyśmy oddali akcje. Jeżeli to oddamy i wyjdziemy z zarządu spółek, no to wtedy państwo łaskawie po prostu pomoże nam w tym momencie.
No i wtedy pan Kaczmarek oświadczył wprost: panie prezesie, pan łaski nie robi. Pan w zębach nam te akcje przyniesie jeszcze.
Pamięta pan taką wypowiedź?
Nie sądzę, żebym użył takiego sformułowania, ale to bardziej chyba barwna wyobraźnia, to dotyczy związkowców.
Miller do, jeszcze dokłada jedną taką opinię, która powiedzmy lotem błyskawicy przeszła przez media bez żadnego powiedzmy odzewu, mianowicie, że prywatnemu się po prostu nie pomaga.
Jak była trwoga, no to przyszło się do tego skarbowego Boga, prawda, do państwowego Boga, po to pomóżcie. Ja pytam, dlaczego tylko tym menadżerom prywatnym Skarb Państwa miałby zaryzykować i pomóc i powierzyć majątek bez jakichkolwiek zabezpieczeń.
Mieliśmy zatrudnienie jedenaście tysięcy ludzi, które do tej pory powiedzmy to przedsiębiorstwo funkcjonowało i funkcjonowałoby dalej w tym przypadku. Nikt po prostu takich y, jakichś dylematów nie posiadał, żeby wyrzucić się powiedzmy ich na bruk. Co najmniej pięć tysięcy. Wyrzucono.
Musimy po prostu cierpliwie poczekać.
Ile, panie prezesie, panie prezesie, ile? Na Boga, na rany Chrystusa, jak to było w panu Wołodyjowskim, ile mamy czekać?
Kiedy myśmy byli w Warszawie, zorganizowano znów akty protestacyjne pod stocznią i powołano jakiś komitet protestacyjny, którego żeśmy nie znali. A w Warszawie już pan y, Piechota znał go, już wiedział o tym.
Nie próbowali panowie jakoś opanować sytuacji?
Ja w każdym razie osobiście nie bardzo nawet się starałem przekonać, bo znam tych ludzi dosyć dobrze. Tłumaczy się, czyli jest winien, bo powiedzmy Antosiewicz usiłował się tłumaczyć. No to wtedy gwizdy i tego, i, i szubienica i tak dalej, nie? Z O P Z Z-u też chciał coś powiedzieć, no to też sznurek podłożyli, nie? Pod, pod głowę. Piechota za wszelką cenę chciał doprowadzić do upadłości stoczni.
Rząd uznał, że po upadłości będzie łatwiej znacjonalizować stocznię.
Produkcja statków to jest naprawdę dobry interes i nie zmieni tej opinii jedna upadłość źle zarządzanej spółki.
Zaczęto planować upadłość. Takie mówienie jest fajne, ale jeśli tak mówi i tak postępuje decydent, to jest tak naprawdę, tak powiem, przypadek opisany w kodeksie karnym.
Każde przedsiębiorstwo padnie, jeżeli rząd wpadnie na pomysł, żeby to uwalić.
Były minister gospodarki Jacek Piechota twierdzi, że banki przestały kredytować stocznię i rząd musiał interweniować.
Mój problem polega na tym, że tak, banki siedzą cicho, no bo oni dali dupy na, za przeproszenie. Jeżeli ktoś stawia tezę, że banki mogły podjąć decyzję dlatego, że minister ich straszył, no
Próbuje się jak gdyby umniejszać negatywną rolę Piotrowskiego i jego ekipy w doprowadzeniu stoczni w latach dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa do upadłości i próbuje się to przesłaniać osobami Kaczmarka, Piechoty i Janika. To jest jakaś farsa.
czternastego czerwca dwa tysiące drugiego roku stoczniowcy dowiedzieli się o planowanej upadłości.
To był przekręt, potworny przekręt. I on śmiał potem wystąpić przed tą załogą, że on ją ratował i tak dalej. Co jest nieprawdą, no.
Tego samego dnia Piechota obiecał.
Ci, którzy do tego doprowadzili, muszą być rozliczeni za niegospodarność. Muszą być rozliczeni za to, co robili.
Jechaliśmy do Warszawy na zaproszenie banku, Brebanku, który chciał po prostu pomóc strukturze holdingowej, bo uważano, że po prostu upadłość holdingu jest to po prostu no, zło konieczne i, i w drodze do, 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 pod Toruniem zostaliśmy zatrzymani przez policję i aresztowani.
Na początku lipca dwa tysiące drugiego roku policja zatrzymała siedmiu współwłaścicieli i członków zarządu stoczni.
Mieliśmy być zniszczeni generalnie i to, tego potrzebowała, powiedzmy, S L D, aby po prostu uzasadnić swoje działanie późniejsze.
dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące drugiego roku ogłoszona została upadłość stoczni. Rząd powołał w jej miejsce państwowe przedsiębiorstwo Stocznia Szczecińska Nowa. Państwo odkupiło część majątku za symboliczną jedną złotówkę. Były prezes Krzysztof Piotrowski twierdzi, że naraził się S L D. Kupił bazę paliwową po marynarce radzieckiej. Chciał, aby stocznia zajęła się importem i sprzedażą paliw. Dzięki temu rekompensowałaby sobie straty w czasie krachu na rynku okrętowym. Nie spodobało się to związanym z S L D biznesmenom, którzy handlowali paliwami.
Weszliśmy po prostu, jak nam malowniczo powiedziano, nie do swojego koryta.
Kto tak powiedział?
To powiedział Piechota.
To absolutne kłamstwo. Nigdy takiej rozmowy nie było. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że nawet nie używam tego rodzaju sformułowań i tego rodzaju stwierdzeń.
Piechota twierdzi, że odradzał tylko prezesowi stoczni nierealne pomysły.
Czy wie pan, że on chciał budować płaskodenne barki pływające po Odrze, takie z napędem łopatkowym, jak na Mississippi, żeby benzynę tam przewozić tą Odrą w głąb kraju? Facet po prostu już wtedy psychicznie odleciał. No.
Po usunięciu Piotrowskiego ze stoczni bazę paliwową odkupiła spółka Prolim, której współwłaścicielem był Jerzy Jędykiewicz, szef S L D na Pomorzu.
Obecnie dużo się dyskutuje, powiedzmy, o tych, powiedzmy, naciskach politycznych, jak one wpływają na, powiedzmy, poszczególne firmy, biznesmenów i tak dalej, w jaki sposób dołują tą firmę. W tamtym czasie takich dylematów nie było.
Prokuratura apelacyjna w Poznaniu oskarżyła siedmiu członków zarządu o spowodowanie strat ponad sześćdziesięciu milionów złotych.
Nie dbali o zakres oskarżenia, ponieważ byli przekonani, że na pewno jeżeli ktoś jest prezesem przez dziesięć lat, no to w papierach znajdą się, powiedzmy, jakieś, powiedzmy, haki.
Zdaniem prokuratury apelacyjnej w Poznaniu potwierdzeniem moich złych intencji, zbrodniczych działań w roku dwa tysiące drugim było to, że w roku dziewięćdziesiątym pierwszym zamieniłem mieszkanie.
Sąd nie ustalił, kto był autorem stwierdzenia, że w Stoczni Szczecińskiej powstała szkoda.
Pan prokurator użył sformułowania, że jeśli idzie o mnie, to nie udało się znaleźć dowodu potwierdzającego popełnienie zarzucanych mi czynów i w związku z tym żąda dwóch lat z zawieszeniem na cztery lata.
drugiego kwietnia dwa tysiące ósmego roku, sześć lat po rozpoczęciu śledztwa, sąd uniewinnił cały zarząd stoczni. Wyrok był miażdżący dla prokuratorów. Zdaniem sądu do procesu w ogóle nie powinno dojść.